Dzień dobry. Mam dziś dla Was propozycję na trzy wspaniałe sosy, dressingi, które mają szerokie zastosowanie. Warto jest je mieć przygotowane, a później dodawać do różnych potraw. Możemy nimi polać pieczone lub grillowane warzywa, rybę albo inne mięsa, kaszę, ryż, oczywiście sałatki, surówki. Warto sobie przygotować 2 lub 3 takie sosy, wstawić do lodówki. One spokojnie 5 dni w tej lodówce wytrzymają i możemy nimi polewać różne potrawy. Także polecam serdecznie, bierzemy się do roboty.
Zacznę od najprostszego, jednego z moich ulubionych sosów. Potrzebujemy do niego 6 łyżek oliwy, 2 łyżki musztardy, 3 łyżki octu. U mnie jest to dzisiaj ocet balsamiczny, ale bardzo często dodaję jabłkowy. Warto też je zmieniać dla urozmaicenia. Kilka łyżek wody, ząbek czosnku i garść świeżej kolendry lub bazylii. Wszystkie składniki poza zieleniną wrzucamy do blendera i miksujemy na wysokich obrotach. W zależności od upodobań możemy dodać oczywiście więcej wody, doprawić później solą, pieprzem. I ja na końcu dodaję zioła i miksuję je później już pulsacyjnie lub na niedużych obrotach, tak żeby zostały jeszcze kawałki listków. Jeśli wolicie, żeby sos był gładki, to oczywiście możemy wrzucić zieleninę od razu i wszystko razem zmiksować. Jeżeli chcemy, żeby był lekko słodki, możemy też dodać odrobinę stevii albo miodu. Proponuję doprawić już na końcu po zmiksowaniu jeszcze do smaku. Kolejny dressing, mój ulubiony do sałaty rzymskiej i jajek. Potrzebujemy do niego 2 łyżki majonezu, najlepiej domowego, 2 łyżki kwaśnej śmietany, 4 łyżki oliwy, 2 łyżki soku z cytryny, 1-2 ząbki czosnku, łyżkę sardeli, to są takie malutkie, bardzo słone rybki, które można kupić w słoiku i one nadają temu dressingowi świetny smak. Ewentualnie sól i pieprz, tylko z solą tutaj ostrożnie, bo te rybki są już dosyć słone. Wszystkie składniki wrzucamy do blendera, blendujemy i gotowe. Do trzeciego sosu potrzebujemy garść orzechów makadamia, łyżkę octu jabłkowego, ćwiartkę awokado, kilka malin, 2 łyżki soku z cytryny, kilka łyżek wody, sól i pieprz. Tutaj możemy też zmieniać orzechy na inne, ocet i wtedy ten sos będzie mieć zupełnie inny smak. Zamiast malin możemy też dodać truskawki. Ja generalnie nie dodaję owoców do sałat, natomiast jeżeli dodaję, to tylko właśnie takie niskocukrowe typu truskawki albo maliny, czasami jeżyny. Wszystko blendujemy, doprawiamy do smaku i gotowe.
Ja uwielbiam polewać takimi sosami gotowane jajka, ale także awokado pokrojone w kostkę na liściach sałaty z orzechami posypane albo pestkami, albo jakieś warzywa, nie tylko sałatka, po prostu ułożone warzywa na tacy i polane. To wygląda i smakuje przecudownie. Możemy tutaj polewać takim sosem też gotowane albo pieczone szparagi, brokuły, kalafior, paprykę. No, opcji jest bardzo dużo. Wszystkie te sosy przygotowuje się błyskawicznie. Wspaniale jest, jeżeli mamy dobry blender. Ja mam oczywiście mojego Blendteca, którego naprawdę uwielbiam. Cały czas się pytacie, jakie blendery polecam, jaki blender ja polecam, ten, który ja używam i na który też macie zniżkę, jakbyście chcieli, o którym już robiłam filmik. Więc jeżeli macie ochotę, to zajrzyjcie, ale tak naprawdę w każdym blenderze możemy zrobić taki dressing, zajmuje to tylko chwilkę, no i możemy sobie raz w tygodniu je przygotować i trzymać i polewać nimi różne, różne rzeczy, a one poza smakowymi walorami mają też oczywiście wartości odżywcze, także i dodają tłuszczu. Dla osób, które są na diecie tłuszczowej, to jest super sposób na to, żeby dodać trochę tłuszczu, gdy jemy warzywa, żeby te proporcje makroskładników były dobre. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie dzisiaj i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Trzymajcie się ciepło i życzę Wam wspaniałego dnia. Pa!